To co, policjant?
Nie.
To może strażak.
Też nie.
A może lekarz, ale w sumie nie byliśmy na biolchemię. Dobra, poddaję się, to co takiego robisz?
Nie, żadne z tych. Idź już do domu, bo ci obiad stygnie.
Ej, dobra, nie powiesz mi to nie. Poddaję się, idę już na górę. Popytam wszystkich naszych znajomych, może ktoś będzie coś wiedział.
Powodzenia.
To cześć, dzięki.
To cześć. Wesołych świąt.
Jestem, wróciłam.
Cześć, córeczko.
Cześć, mamo.
Jak podróż?
W porządku, wszystko było dobrze.
No to w takim układzie rozbieraj się i zapraszam do kuchni na obiad.
Dobra, zaraz przyjdę. Cześć, tato.
Cześć, córeczko.
Mamo! Mamo, dlaczego pozawieszałaś te wszystkie świąteczne ozdoby w moim pokoju? Przecież wiesz, jak ich nie lubię. Są tandetne i tylko kurz się na nich zbiera.
Natalko, ja tylko chciałam, żeby przyjemnie ci się mieszkało w swoim pokoiku przez święta. Jak byłaś mała, to...
Dobra, weź już przestań.